Dzisiaj będzie o relacjach, o wchodzeniu w nowe relacje, ale chciałabym zacząć od takiego zjawiska, które pewnie większości z Was może być już znane, a dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest, to opowiem o ghostingu. Ghosting to jest taka sytuacja, kiedy ludzie zaczynają się spotykać, zaczynają, nie wiem, randkować ze sobą, poznawać się, ta relacja zaczyna się tworzyć. Najczęściej jedna z osób zaczyna się jakoś tam angażować, w sensie, nie wiem, rozmawiamy, umawiamy się, zaczyna być jakoś tak powoli miło, przyjemnie i nagle ta druga osoba znika. Nagle po prostu tak totalnie ślad po niej ginie, znaczy przestaje odbierać es em esy, przestaje, przestaje na nie odpowiadać, przestaje odbierać telefony, nie ma z nią kontaktu. No i to, co się dzieje po tej pozostawionej stronie, to jest ogromne poczucie dezorientacji, żalu, cały kłąb różnych emocji, od właśnie jakiegoś zaskoczenia, po poczucie winy. Bardzo często tego typu osoby zaczynają rozpatrywać, co takiego ja zrobiłem, czy zrobiłam, że ta druga strona tak nagle mnie jakby porzuciła na początku relacji. Bardzo mocno obwiniają siebie. Tutaj taki e, ważny znak stopu, nie? Słuchajcie, jeżeli coś takiego się dzieje, to to nie jest historia wasza, tylko to jest historia o tej osobie, która to zrobiła, o tej osobie, która pojawiła się i zniknęła jak ten duch, tak? Więc obwinianie siebie nie jest zasadne, ponieważ nie mamy wpływu na to, czy ktoś może zghostować nam, czy nie. Eee, jakie mogą być przyczyny ghostingu? Eee, no najczęściej to jest problem z zaangażowaniem się głębiej w relacje i o ile to jest takie ślizganie się po temacie, jest przyjemnie, e, troszkę się bawimy tym, no to ludzie czasami w to wchodzą, tak? E, oczywiście pomiędzy wysyłają informacje i tutaj zaraz do tego dojdziemy, że to jest ważne, żeby nauczyć się czytać te informacje pomiędzy wierszami, jakie są. No ale dopóki, tak jak mówię, jest to takie ślizganie się po temacie i nie jest to takie, nie idzie to w stronę by-, bycia bardziej jakby poważniejszą relacją, no to, to jakoś idzie. Ale w momencie, kiedy jedna ze stron właśnie zaczyna się angażować, zaczyna gdzieś tam potrzebować więcej tych spotkań, bardziej poważnych rozmów, to to może uruchamiać w osobach, które nie są dojrzałe emocjonalnie, nie są gotowe na relacje, nie są też świadome swoich potrzeb i swoich emocji, jakąś chęć szybkiego wycofania się z relacji, szybkiego jakby odsunięcia się z relacji na taki bezpieczny grunt, nie deklarowania się. No i część z tych osób, nie do końca umiejąc jakby stawić czoło temu tak naprawdę, ee, no jak to się powinno zrobić, czyli tak naprawdę <laughs> usiąść naprzeciwko i powiedzieć, słuchaj, nie jestem gotowy, nie jestem gotowa na to, żeby to szło tak szybko, po prostu spierdziela, spierdziela. Totalnie się y, ulatnia, tak? Y, nie biorąc tak naprawdę odpowiedzialności za to, co się dzieje z tą drugą pozostawioną osobą. Y, to jest jakby jedna kwestia. Bardzo często na przykład, i to niestety dotyczy bardziej dziewczyn niż facetów, tak trochę stereotypowo, dziewczyny zgłaszają też się do mnie, znaczy nie, nie tylko z tego powodu, to jest na przykład jeden z powodów, jeden z obszarów, który omawiamy na terapii, że zaczynają jakąś relację z facetem, jest miło i przyjemnie, w sensie tro, trochę sobie gadają, później dochodzi do spotkania i bardzo szybko dochodzi do seksu. I w momencie, kiedy nagle dochodzi do tego seksu, to one mają takie poczucie, że facet traci zainteresowanie albo właśnie znika, rozmywa się. I one pozostają z takim poczuciem bycia użytą, dezorientacji, złości na tę osobę, na siebie, niepokoju. No nie jest to generalnie przyjemne. No i co z tym zrobić? No i tutaj dojdziemy do tego obszaru wysyłania tych informacji pomiędzy jakby wierszami. Jeżeli, nie wiem, zaczynamy ze sobą gadać, poznajemy się i ktoś mówi, ja nie jestem gotowy na stałą relację, to to jest bardzo konkretna informacja. I pomimo, iż, nie wiem, na tej drugiej randce czule tam, nie wiem, łapie nas za dłoń, czy wręcz próbuje zaciągnąć do łóżka, jest szarmancki, cudowny, albo babki też tak mogą robić, tak? Totalnie nas próbuje, nie wiem, uwieść, to nadal ważne jest, żeby zwracać informację, znaczy zwracać uwagę na tą pierwszą informację, bo ludzie mają tendencję niestety do tego, żeby wysyłać podwójne sygnały. Więc jeżeli ktoś mówi, nie jestem gotowy, nie jestem gotowa na stałą relację, to nie próbujmy robić wszystkiego, żeby tego nie widzieć. Bo później możemy mieć do siebie pretensje, tak, że poszliśmy za tymi sygnałami, sygnałami, które bardziej nam pasowały, które bardziej jakby odbiły się w ramach naszych y, potrzeb, które, y, w których są deficyty, nie wiem, potrzeby bliskości, czułości i tak dalej. Tylko że jest to na tyle chwilowe, że nie zwróciliśmy uwagi tak naprawdę na to, co ten człowiek mówi. Jak ktoś mówi, yy, Nie odzywam się do ciebie, ponieważ mam tak strasznie dużo pracy, non-stop pracuję. To to też jest informacja, w której ta osoba gdzieś tam próbuje pokazać, może nie do końca świadomie, nie będziesz moim priorytetem. Nie będę miała tyle czasu na tą relację, ile tego potrzebujesz. I oczywiście to nie chodzi o to, żeby od razu, mm, nie wiem, wymiksowywać się w ogóle z poznawania kogokolwiek, ale to znaczy, że my też musimy pamiętać o swoich granicach. Czyli jeżeli, jeżeli nie odpowiada mi to, że zaczynam się z kimś widzieć raz na dwa tygodnie i ktoś cały czas się zasłania pracą i jest to na początku relacji, to jest duża szansa, że to się zbyt, że to się zbyt szybko nie zmieni albo nie zmieni się wcale. I niestety to, co się dzieje bardzo często z osobami, które też doświadczają chociażby ghostingu, to jest ten problem mm, związany z nieczytaniem y, tych informacji, które są między wierszami. Z, z, a dlaczego często nie czytamy tych informacji? Ponieważ w jakiś sposób próbujemy też nie zwracać uwagi na nasze granice, tak? Dajemy zawsze taryfę ulgową. Nie wiem, myślimy sobie, dobra, może faktycznie, może potrzebuję więcej czasu, może muszę być bardziej empatyczna, może się muszę bardziej postarać, muszę może zrobić to, może nie mogę być bardziej, może mogę, nie, nie mogę być nudna, czy nie mogę być nachalna. I co się zaczyna dziać? Zaczyna się dziać pewnego rodzaju gra pod tytułem jaka mam być, czy jaki mam być, co niesie ze sobą ogromny stres i powoduje, mm, że nie skupiamy się tak naprawdę na tym, jacy jesteśmy i na tym, żeby się poznać i żeby pokazać, co tam nam w duszy gra, tylko próbujemy wykombinować, co ja mam zrobić, żeby ta druga osoba zwróciła na mnie uwagę. I przez to sami przestajemy na siebie zwracać uwagę. I co dalej się dzieje? Nie, nie czujemy swoich, nie wiem, granic yy, i bardziej skupiamy się właśnie na potrzebach tej drugiej strony i pozwalamy, żeby te nasze granice, ten nasz wewnętrzny kompas gdzieś był mało ważny, żeby tego nie, że w ogóle nie zwracamy na to uwagi, tak? Efekt jest taki, że bardzo często lądujemy w sytuacji, w której czujemy się zawiedzieni, zawiedzeni, zawiedzione, yy, mamy poczucie, że bardzo dużo z siebie daliśmy, a ta osoba po prostu nas wykorzystała. To jest w ogóle początek tematu, więc na resztę zapraszam Was na YouTube'a, w, w, zamieszczę link w moim bio. No a tych, którzy od początku oglądają na YouTube'a, zapraszam na dalszą część.
No dobra, czyli już mamy temat ghostingu, czyli tego, że bardzo często dzieje się tak, że zapraszamy do nas, do naszej relacji, do naszego życia ludzi, którzy przekraczają nasze granice, ale my za wszelką cenę próbujemy tego nie widzieć, próbujemy na to nie zwracać uwagi, bo tak bardzo nam zależy na tym, żeby jednak tą relację zbudować. Z czym to jest związane? Też yy, i tutaj myślę sobie bardziej o kobietach, yy, bo po prostu tak ten problem częściej jest zgłaszany i ten problem ja też częściej zauważam, że bardzo często to też jest związane z naszymi przekonaniami, które są nam sprzedawane od pokoleń, chociażby przez inne kobiety. Na przykład, że facetów jest mniej, a babek jest więcej, w związku z tym, ponieważ jest deficyt facetów, no to kurczę, jak już się nawinie jakiś, to go łap i go nie puszczaj. No super, tylko czy on naprawdę jest warty tego, żeby poświęcać czasami dla niego, yy, nie wiem, swoje emocje i swój dobrostan psychiczny? No raczej nie. Myślę sobie tutaj o w ogóle całej, całej masie przekonań typu, że faceta to się głodnego i yy, wypuszczonego na miasto nie puszcza, tak? Czyli jest w ogóle opcja, musisz się nim zajmować, bo inaczej inna baba ci go ukradnie. Wszystko to bardzo często prowadzi do takiego poczucia, że ja za wszelką cenę muszę tego faceta zdobyć, bo ich jest tak mało i tak, yy, i, i, i tak mam mało na to czasu, że przestaję się słuchać i przestaję sobie dawać szansę na to, żebym faktycznie na spokojnie znalazła takiego, który będzie mi te potrzeby spełniał i ja będę również też chciała jego potrzeby spełniać, ale że to będzie takie zupełnie naturalne. Przepraszam za drapanie w tle, to mój kot próbuje się tutaj dostać do pokoju. No dobra, jesteśmy sobie przy tej opcji. Z facetami myślę, że też może być podobnie, bo generalnie jeżeli gdzieś szwankuje nam poczucie własnej wartości, mamy takie poczucie, że e, ta druga strona, e, znaczy, że musimy być w relacji, ponieważ to jest kwintesencja e, sensu naszego życia, że człowiek, który nie jest w relacji, to jest człowiek wybrakowany, no to faktycznie będziemy mieli ciśnienie i będziemy szukać bardzo często w taki sposób właśnie banując własne potrzeby i co chwila wpadając w relacje, w których nie będziemy się czuli bezpiecznie, nie będziemy się czuli kochani i siłą rzeczy będzie to aktywować naszego karzącego i wymagającego rodzica, który będzie mówił, a widzisz, a może powinieneś zrobić coś lepiej, a może powinnaś zrobić coś lepiej i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kolejna sprawa, jeżeli chodzi o um, Wchodzenie w ogóle w relacje, to też jest ciekawe, no bo mamy sobie tego Tindera, ja może nie jestem specjalistką od Tindera, ponieważ mam męża i sobie nigdy nie zainstalowałam Tindera, ale coś na ten temat wiem, ponieważ dużo osób do mnie przychodzi, którzy, które używają Tindera i mm, słyszę o różnych doświadczeniach tych osób yy, i myślę sobie, <laughs> że Tinder jest taki trochę uprzedmiotawiający, nie? Że tak se, tak se scrolluję i tak yy, podoba mi się, nie podoba, tak, tak trochę podobnie jakbym oglądała, nie wiem, yy, ciuchy na stronie Zary czy jakiejś innej, innego sklepu, nie? I a wrzucę do koszyka, a, a może obniży cenę i tak dalej. Trochę to tak brzmi, jak się słyszy o Tinderze. Mm. No i myślę sobie, że to też może e, gdzieś powodować, że te, te relacje na początku, one siłą rzeczy są jakby w takim charakterze, że się musimy, nie wiem, wykazać, e, czy jakoś zaprezentować, chociażby tak, żeby pasować do tego fantastycznego zdjęcia, które mamy na tym Tinderze, które już zachęciło tą drugą osobę do tego, żeby się nami zainteresowała bądź umówiła. I teraz kolejny etap, przepraszam za dźwięki za drzwi, to jest kot, który bardzo próbuje tu wejść, ale jak tu wejdzie, to już nic kompletnie nie nagram. Kolejny etap w ogóle problematyczny, jeżeli chodzi o relacje yy, i tworzenie tych nowych relacji, no to jest to, że te pierwsze spotkania są bardzo, bardzo mocno stresujące dla ludzi. Dlaczego one są stresujące? No bo idziemy na randkę. I tu jest pytanie do Was i tych wszystkich, którzy gdzieś identyfikują się z tym, co mówię. Jakie y, znaczenie y, takie psychologiczne dla Was ma słowo randka? Bardzo często jak rozmawiam z ludźmi, to pod słowem, pod słowem randka jest bardzo dużo oczekiwań, że to ma być coś fajnego, coś przyjemnego, ale jednocześnie yy, no to ma być coś, co wychodzi, coś, yy, yy, co jest w tym romantyczne. Yy, generalnie mam poczucie, że jak rozmawiam z ludźmi i rozmawiam o, o ich pierwszych randkach, to tam pod spodem to, z czym oni się mierzą, to jest strasznie dużo presji. Tak. I te pierwsze spotkania, one mogą bardzo aktywować i wymagającego rodzica, i karzącego rodzica, czyli te dwa tryby, które mówią, nie wiem, musisz świetnie wyglądać, musisz się dobrze zaprezentować, ee, masz być ciekawy czy ciekawa, rozmowa ma się kleić. Kurczę, Wyobraźcie sobie każdą inną sytuację, gdzie idziecie na nią, nawet jak wydaje Wam się, że jesteście przygotowani, z całą masą założeń do spełnienia. No przecież tak się nie da. Trudno być wyluzowanym, trudno być zadowolonym i naturalnym w sytuacji, kiedy cały czas z tyłu głowy mamy y, takie myśli, że coś musimy i że musimy się, że tak powiem, trzymać tej naszej agendy. Więc to jest jakby pierwszy problem i pierwsze błędne założenie, że jeżeli idziemy kogoś poznać po raz pierwszy, to ja sugeruję zawsze osobom, z którymi na ten temat rozmawiam, żeby w ogóle tego nie nazywać randką. I żeby w ogóle w momencie, kiedy zaczynacie pisać i decydujecie się na pierwsze spotkanie, żeby w ogóle to otworzyć, powiedzieć, to nie jest randka, to jest po prostu spotkanie. Po co? Żeby sam, na samym początku w ogóle spuścić gdzieś z klozetem to całe, znaczy w klozecie to całe napięcie. To jest kompletnie niepotrzebne. Ja uważam, że randka jest wtedy, kiedy już poznaliśmy się, kiedy czujemy, że jest między nami chemia, kiedy chcemy ze sobą spędzać czas intymnie, czyli poprzez takie rozmowy, które naprawdę gdzieś nas prowadzą do takiego otwierania się na siebie i wtedy możemy zadbać o tą część romantyczną, o to, żeby to wyglądało tak, jak chcemy. Na początku te pierwsze spotkania nazywajcie je po prostu spotkaniami. To nie są randki, to są spotkania. To są spotkania dwójki ludzi, którzy się nie znają i dają sobie szansę na to, żeby może ciekawie spędzić czas, ale wiadomo, że w mniejszym lub większym stopniu dla każdego z nich będzie to w jakiś sposób stresujące. Kolejny etap, bardzo ważny i to już nie chodzi o tam tinderowe spotkania czy jakiekolwiek inne, tylko w ogóle myślę sobie, że to jest domena naszym, naszych czasów, że ponieważ my nie jesteśmy jakoś uczeni tego, w jaki sposób y, rozmawiać y, i że pokazywanie swojej wrażliwości, tego, co myślimy o tym świecie, o tym, co nas interesuje, może być ciekawe, nie musi być wstydliwe, jest ważne, to idziemy na skróty. I takie pójście na skróty polega na tym, że bardzo często, ja nie mówię, że wszystkim, ale dużo łatwiej ludziom jest pójść ze sobą do łóżka, pójść na imprezę, nie wiem, no teraz jest trudniej z imprezami, tak, ale yy, uchlać się, pogadać, jak się czuje jakąś miętę, pójść szybko do łóżka i z tym kompletnie nie ma problemu. Natomiast później, jak mamy się spotkać, pogadać na temat tego, co tam w ogóle się dzieje u nas, jak wygląda nasze życie i w ogóle kim jesteśmy, to jest tak ogromny stres, że masa ludzi w ogóle z tego rezygnuje albo polega na tym etapie. I to jest kuriozum, że łatwiej jest nam zdjąć, przepraszam za obcesowość, gacie, pokazać dupę, niż powiedzieć, co nam w duszy gra. Tak nie powinno być. I to nie chodzi o to, że mamy nie uprawiać seksu aż do, yy, yy, nie wiem, zawarcia związku małżeńskiego, ale chodzi o to, żeby tego, żeby jednak tego nie odwracać <laughs> do góry nogami. Że to jest tak, że oczywiście żyjemy w czasach, w których, nie wiem, yy, jesteśmy bardziej świadomi tego, co nam wolno i tak dalej i chcemy odkrywać. I super. Ale jeżeli zaczynasz swoją relację w taki sposób, że lądujesz od razu w łóżku, to nic tak naprawdę nie wiesz o tej drugiej osobie i nie rozpaczaj później, jeżeli nagle ta osoba zniknie. Nie będzie chciała już się więcej dowiadywać niczego o tobie. Ponieważ dla niektórych osób to jest końcówka drogi poznawania, a nie początek. Niektóre osoby są tylko tym zainteresowane. Jeżeli ty nie jesteś tym zainteresowany, zainteresowana, to tego nie rób, nie ulegaj temu. Jeżeli bardzo często jest tak, że ludzie mówią, no ale ja potrzebuję seksu, ja tak chcę. Oczywiście, każdy ma do tego prawo. Nie ma nic drożnego w tym, że nie wiem, ludzie się poznają i idą ze sobą do łóżka pod warunkiem, że są tego świadomi, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nic z tego dalej nie wyjdzie. Kolejna rzecz jest też taka, żeby brać za to odpowiedzialność, że my nie wiemy tak naprawdę, co, co jest w tej drugiej głowie. I nie wiemy też na, tak naprawdę, jak tego typu akt wpłynie na tą drugą stronę. To też jest bardzo ważne, czyli nie zaczynamy od dupy strony, yy, od pokazywania naszych czterech liter, tylko jednak przełamujemy się i próbujemy się poznać. A jeżeli ta druga strona będzie bardzo nalegała na to, żeby od razu przejść do tego kolejnego etapu, to to też jest dla nas jakaś informacja, że może nie jest do końca zainteresowana, zainteresowany tym, żeby y, poznawać nasze duchowe wnętrze, tylko poznać nasze inne wnętrze i to tej osobie wystarczy. No więc tak. Yy, jeszcze jedna rzecz a propos tego, że, która może pomóc. Wiecie co, myślę sobie, że bo oczywiście seks można uprawiać na różne sposoby i w różnych trybach. Trochę się rozgadałam, więc muszę się napić wody. Mm. I taki, mm, taki seks dla czysto fizycznej przyjemności jest bardzo często uprawiany w samoukoicielu, czyli po prostu Chcę się skupić na tym, żeby mi było dobrze. I bardzo często, ponieważ jest to tryb odcięty, tryb jakiś taki, nie, nie jesteśmy w kontakcie ze swoimi emocjami, no to skupiamy się tylko i wyłącznie na przyjemności. To się często dzieje po alkoholu, na imprezie, nie do końca z osobami, z którymi właśnie się znamy. Eee, ale tak naprawdę taki prawdziwy, dobry, fajny seks jest w zdrowym dorosłym, czyli w takim trybie, w którym czujemy się bezpiecznie, w którym chcemy budować bliskość z tą drugą osobą. Właśnie między innymi poprzez kontakt fizyczny. Bo prawda jest taka, że oprócz takiej emocjonalnej bliskości, to ta fizyczna bliskość to jest największy i najlepszy prezent, jaki możemy dać drugiej osobie. E, więc nie dawajmy tego prezentu na pierwszej, drugiej, trzeciej randce, tak? No nie. To tak jakby pożyczyć komuś swój ulubiony samochód, Pff, pożyczyć, dać <laughs> w pewnym sensie, nie znając tej osoby, nie wiedząc nawet, czy ma prawo jazdy. Nie. Nie robimy tego. Więc czy to ghosting, czy w ogóle perypetie w różnych relacjach na początku, myślę sobie, że bardzo ważne jest to, żeby e, nie wstydzić się tego, jakie jest nasze główne założenie, czyli że chcemy się poznać, że nie chcemy mieć w tym presji, że chcemy spotkać, o ile faktycznie tak jest, tak? Osobę, z którą, nie wiem, będzie nam miło, fajnie spędzać czas, z którą będziemy czuć chemię, ale do tego też potrzeba czasu. I słuchajcie, taka miłość od pierwszego wejrzenia, strzała Amora, no to się zdarza, ale generalnie ja jako psychoterapeuta schematu mówię Wam, że to się zdarza, ale najczęściej to, co się dzieje w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent, to jest po prostu chemia schematu. Czyli dzieje się coś takiego, że nagle działa ta chemia, nas strzela strzała Amora, ale my jesteśmy tak zaślepieni, że nie widzimy tego wszystkiego, co nam uruchamia nasz schemat i jak my uruchamiamy schemat tej drugiej osobie. I na przykład, że nie widzimy tego, że y, przyciąga nas ktoś, kto jest kompletnie niedostępny, ponieważ na przykład mieliśmy niedostępnie, niedostępnych emocjonalnie rodziców i to, co nas kręci, to to, że musimy po prostu za wszelką cenę do tej osoby dotrzeć, nie widząc, jakim kosztem to robimy. Podsumowując, jak to zawsze u mnie, trochę od sasa do lasa. Chodzi o to, żeby trzymać swoje własne granice, być świadomym tego, po co chcemy wejść w relację z drugą osobą i robić to z jak najmniejszą presją na sobie i na tej drugiej osobie, tak? Bo tak naprawdę każdy z nas nosi w sobie takie małe, wrażliwe dziecko, które potrzebuje mieć fun, ale też potrzebuje przede wszystkim, żeby mogło mieć ten fun i radość w życiu. Potrzebuje czuć się bezpiecznie, potrzebuje czuć się zrozumiane, ee, zauważone, uprawomocnione, a do tego potrzeba czasu. Wszystkiego dobrego.